Jest taki jeden, no może dwa dni w roku, to święto babci i święto dziadka. Łza wówczas kręci się w oku, o tym święcie dobrze pamiętamy i dla naszych dziadków widowisko mamy. Hej, dzieciaki, już się równo ustawiamy, uroczystość zaczynamy.
Gdy wiele lat, mamy jeszcze lat. Mama, tata, dom, to nasz cały świat. Babcia z dziadkiem są, uśmiechają się. Jak nam dobrze z nimi jest. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Dziadek chętnie tak z nami bawi się, babcia czyta nam bajki tuż przed snem. Z nimi wrażeń moc, kiedy przygód sto. Babcia z dziadkiem to jest to. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Po domu chodzi babcia w fartuchu, w zielonych kapciach. Sprząta, kwiatki podlewa i nigdy się nie gniewa. Nawet gdy się stłucze szklanka, mówi: a to niespodzianka. Stłukła się, bo była szklana. Przynieś szczoteczkę, już pozamiatana. Za to, że jesteś taka, dam ci, babciu, lizaka.
Kto ci opowie o dawnych latach, tych lat naoczny świadek? Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek.
Dziadku, dziadku, czy to ty? Coś na twojej głowie lśni. To korona, słowo daję, przecież znam korony z bajek. Czy to fotel? Ależ skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i w szczególe jesteś, dziadku, dzisiaj królem. Pytasz, co to za zagadka? To po prostu święto dziadka.
Dziś dla ciebie, babciu, świeci złote słońce. Dziś dla ciebie, babciu, na oknie usiadł barwny motyl, płyną białe chmurki, a wiatr oplata świąteczne ogórki.
Dziś dla ciebie, dziadku mój, śpiewa spak na klonie i dla siebie kwiaty pachną też słazonie. Dzisiaj, drogi dziadku mój, masz twarz uśmiechniętą i niesiesz rok cały, trwa to twoje święto. Babcia bardzo często mamę zastępuje, zamiast taty dziadek z wnukiem się zajmuje, bo rodzice cały dzień spędzają w pracy. Babcia, dziadek jeszcze, a to mają czas.
Kocham mocno babcię, dziadka, to nie jest świat mojej mili. Dziś się nam siadamy, by laty się siedzili.
W poniedziałek pomyślności, a we wtorek kosz radości. W środę, czwartek precz zmartwienia, niech i w piątek strapień nie ma. Na sobotę i niedzielę życzę odpoczynku wiele. Żyjcie 100 lat, drodzy dziadkowie, i mówcie do nas, kochani wnukowie.
Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy wam dodać najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte niech życie naszą przepiękne. Żyj, babuniu, żyj, dziaduniu, latek 100.
Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia.
Babcia mnie utuli, po zabawie da obiadek. Wszystko wytłumaczy zawsze mój kochany dziadek. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Chętnie ich odwiedzam zawsze, kiedy tylko mogę. Prawie już pamiętam do ich domu całą drogę. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia.
Babciuniu, dziadziuniu, w dniu waszego święta życzenia składają wam wszystkie wnuczęta. Zdrówka i szczęścia dnia każdego, uśmiechu na ustach, wszystkiego najlepszego. Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie. Na koniec kolejny raz zapewniamy, bardzo, ach bardzo was za to
kochamy!